Remont polega na odnowieniu elewacji całego budynku. Jest między innymi wymieniany azbest, którego na tym budynku jest ponad 20 ton, aż 20 ton.
Na inwestorze, a także na wykonawcy spoczywają obowiązki wynikające m.in. z rozporządzenia w sprawie sposobów i warunków bezpiecznego użytkowania i usuwania wyrobów zawierających azbest.
Na pewno dopełnione są wszelkie względy zabezpieczenia przed utratą zdrowia.
Tego rodzaju prace powinny być wykonywane zgodnie z przepisami określonymi w tym rozporządzeniu. Między innymi powinny być izolowane od otoczenia obszary prac przez stosowanie osłon zabezpieczających przenikanie azbestu do środowiska.
Firma, która zajęła się remontem, zapewniła, że prace w budynku, codzienne prace mogą trwać bez przeszkód, nikomu nic nie grozi.
Już wysłaliśmy zespół kontrolny, uzgodniłem także z Okręgowym Inspektoratem Pracy i ta kontrola będzie wspólna, czyli przy udziale i Służb Nadzoru Budowlanego, i Inspekcji Pracy.
O środki dla pracowników dba firma, która ich zatrudnia. O zabezpieczenie dla naszych pracowników dbamy my i pracownicy wykonują wszelkie zalecenia z zakresu BHP i są dostosowani, ich pomieszczenia są dostosowane do trwającego remontu.